Czas na złożenie zeznań podatkowych minął 30 kwietnia. Teraz przyszedł czas na weryfikację wszystkich danych oraz ewentualne zwroty podatkowe. Wciąż niestety mimo apeli urzędników popełniamy mnóstwo błędów przy wypełnianiu formularzy.
Z każdym dniem, kiedy weryfikujemy zeznania i wychodzą błędy, proszę pamiętać, że zgodnie z ustawą ten czas zaczyna biec od momentu poprawienia błędu, od nowa, czyli nieważne kiedy było złożone, ale do momentu poprawienia następne 3 miesiące. No, zdaję sobie sprawę, że dla nikogo nie jest to przyjemna sytuacja, dla nas także nie. Przykro mi tylko jest z tego powodu, że jak gdyby mój apel, czy i apele także i mediów o prawidłowość wypełniania zeznań, no jest taka, jaka jest.
W tym roku nowością była możliwość rozliczenia się drogą elektroniczną. Skorzystało z niej blisko 400 podatników podlegających pod Gorzowski Urząd Skarbowy.
W kraju się mówi o 82 tysiącach generalnie, czyli nie jesteśmy, jak na tą wielkość miasta i urzędu, nie jesteśmy ani z tyłu, ani z przodu, po prostu idziemy zgodnie z duchem cywilizacji i z tego po prostu nasi podatnicy korzystają.
W nie najlepszej sytuacji znaleźli się jednak ci, którzy o rozliczeniu zapomnieli. W tej sytuacji urząd rozpatrywać będzie każdy przypadek indywidualnie. Brane pod uwagę będą przede wszystkim dochody, czy zdarzyło się to po raz pierwszy, a także okoliczności, które uniemożliwiły rozliczenie podatnikowi. Tu w grę mogą wchodzić odsetki, a nawet mandat i wysoka grzywna.